O kurwa, tu jest alarm. Ej, panowie!
Weź GoPro, weź tego GoPro.
Nie, już nie. Nie.
Siema mordy, witamy was na dzisiejszym filmie. Ja jestem Friz i są ze mną wszystko vlogi, siema! To jest wszystko, a to jest vlog, razem wszystko vlog! I słuchajcie, to są mistrzowie robienia nocek wszędzie. Gdzie robiliście nocki? Wszędzie, dokładnie! Więc dzisiaj zrobimy nockę w parku trampolin. I na serio, wbijamy do parku trampolin i zostajemy tam na 24 godziny. Znaczy, na noc, w sensie, nie na 24 godziny.
Jak to wyjdzie?
Nie wiemy, jak wyjdzie, ale wiemy, że jak zostawicie tutaj dużo łap w górę, 100 tysięcy łap w górę, ja robię kolejną wtedy nockę, więc zostawiajcie łapy w górę. I kto jest nowy, subskrybuje kanał! Na palcu Szumiego jest sumięty! Klikajcie szybko i subskrybujcie kanał. Wbijajcie też do chłopaków, bo tak jak mówiłem, tam są inne nocki i będzie też więcej filmików ze mną. Dobra, a my lecimy do parku trampolin, bo jest 19:34, a o 20 mamy wejść i do jutra do 10 tam chcemy zostać. Let's go! Ale słuchajcie, zanim przejdziemy do filmiku, chcę wam powiedzieć, że zrobiliśmy dwie próby. Jedna z nich była nieudana. Dlaczego? Oglądajcie koniecznie do końca filmik. A ja was już zapraszam na całość. Jesteśmy, słuchajcie, we Wrocławiu. Teraz tak, przebieramy się teraz, żeby nie brać za dużo rzeczy, bo Krzychu, który jest za kamerą, będzie te wszystkie rzeczy później za chwilę wynosił z parku.
Tak.
I teraz tak, do plecaka wszystko. Vlog. Wszystko, ty jesteś vlog.
Nieważne.
Aha, wrzucamy GoProsy, wrzucamy baterię, będzie trzeba lustrzankę, którą teraz trzyma Krzychu, rozkręcić i obiektyw osobno, body osobno i mikro osobno.
Wodę weź.
Więc na początku będziemy nagrywali wszystko GoProsami, żeby się nie zdradzać, a te wszystkie części po kolei będziemy sobie przenosili do kryjówki. Czyli tak, sprzęt mamy cały zapakowany, przebieramy się teraz.
No.
Eśkerę.
Ło, but mi wypadł. Ło, spojrzenie na but, patrzcie, zwariowany but. Bociu wygląda jak bezdomny.
Dobra, chowamy tą kamerę, lecimy do środka. 4 bilety. A w sumie tylko jedną używamy, nie?
Jedno.
Uwaga, daję kod. 9, 6, 9, 6, 9, 9, 9.
6 9 6 9. Tu będzie jakiś żarcik. A nie, 4 dziewiątki.
Ogólnie to jest tak, że chłopaki robili już takie rzeczy, tylko oni robili zawsze we dwójkę. W trójkę może być problem, bo jednak wiecie, muszą zniknąć trzy osoby podczas skakania. Plan jest taki, idziemy na rozgrzewkę, wszystko jest legit, nie bierzemy nic ze sobą oprócz GoPro.
Ogólnie co chwilę znikamy w szatni, żeby zrobić zamieszanie, żeby oni...
Także...
Cały czas im ktoś znikał z oczu, żeby tak nie wiedzieli, co się dzieje.
Tak. Ogarniamy miejscówę jak na razie. Tam gdzie ja chciałem nie da się, ale teraz salto.
Leci, leci.
Chcemy się schować tam. Tam. To chyba będzie dobre. Wzięliśmy z Szumim wszystko. Mam tu kamerę, on ma obiektyw, ma wszystko. I lecimy się schować w to miejsce. I tam się wpierdzielamy, Szumi, za pajęczynę, za tobą. Tak. Ten trener, który jest tam w miejscu, zaczyna skakać teraz. Dobra, zaczął skakać, zaczął skakać. Teraz idealny moment, chodź. Dobra, słuchajcie, wchodzimy.
Słuchajcie, Karol już siedzi schowany tam, za tamtymi rzeczami. Dzieci rozpoznały Karola i było trochę przypałowo.
Dobra, tak więc słuchajcie, jestem tutaj sam. Jestem w takim miejscu. Siedzę tu, jest strasznie zimno. Jakaś trenerka robi sobie tutaj trening właśnie. Nie wiem, jak chłopaki tu wejdą, nie wiem. Patrz co mam.
Przemycone.
Idzie, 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 idzie. A tutaj. Śkerę, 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 śkerę. Dobra, więc słuchajcie, udało nam się, jesteśmy w trójkę za...
Wariaty, świrki.
Świry, wariacie, wiesz jak jest? Jesteśmy w trójkę za ścianką wspinaczkową w parku trampolin we Wrocku. No i co? Za 4 minuty kończy nam się nasz czas. Później została ostatnia godzina, kiedy park jeszcze działa. Uciekam, uciekam, uciekam. Uciekaj, wariacie, uciekaj. No a tak serio to sobie tak ktoś tam po prostu stoi i mruga światłami. Ale przynajmniej fajny początek był filmu. <laughs> Przed sekundą dwie osoby przeszły koło nas z taką miną, jakby kogoś szukały. Przysięgam, że tak było. Trochę przypał. Dobra, czekaj, czekaj. Ej, oni chyba nas szukają. Mam wrażenie, jakby nas szukali, tak chodzą strasznie szybko.
Tak, szukaliśmy was. Tak?
O, to się właśnie zastanawialiśmy.
Serio?
Serio, no.
Nice.
Dzieciak na was czeka w ogóle, ale
Cały
No właśnie
serio.
czas?
jest.
Dzięki Bogu, przez ciebie nas złapali, wiesz? <laughs> Dobra, więc słuchajcie, ja oczywiście nie mam jakby za złe temu widzowi, bo wiadomo, chciał sobie zrobić zdjęcie i tak dalej, ale nie ma co ukrywać, no nie oszukujmy się, że to przez niego nie udało się to, bo on czekał, mówił trenerom, że czeka na nas, że na pewno nie wyszliśmy, bo chce zdjęcie. I jeszcze uwaga, pokazał im moje Instastory, gdzie ja mówię, że nie będzie mnie dzisiaj, bo na Instagramie, bo nagrywam odcinek. I szukali nas wszędzie. Ja mówiłem, że oni szukają, mówiłem. Więc słuchajcie, dzień drugi, nie poddajemy się. Wczoraj było załamanie nerwowe, ale nie...
Tak!
Próba numer 134.
Wiecie, co jest najważniejsze? Nie poddawajcie się.
Nigdy! Dzień drugi, lecimy do drugiego parku trampolin, serio. Jesteśmy teraz w Katowicach i lecimy, słuchajcie, na kolejną próbę. Próbujemy znowu się schować i przeżyć. Jesteśmy w szatni i trenerzy nie mają stroju, więc ich nie widać. Nie wiadomo, którzy to są trenerzy, więc mogą zerkać na nas i nie będziemy tego widzieli. Udało mi się wejść tędy. Zaraz chłopaki przynoszą mi rzeczy. Jestem pod trampolinami. Także słuchajcie, wszystko się udało. Gadałem z chłopakami, zaczną mi znosić tutaj itemy, kamery i tak dalej. Warto też dodać, że nie powiedziałem wam, ale mieliśmy tutaj większą ekipę. Oprócz mnie i wszystko vlogów był jeszcze Trąba i trzy inne osoby, które robią za sztuczny tłum i po prostu wiecie, zniknięcie trzech osób, gdy było ich 8, lepiej wygląda niż zniknięcie trzech osób, gdy było ich czterech. Tak jak robiliśmy to wczoraj, za pierwszym razem, więc dzisiaj jest sztosik. Trąba zagadał trenera, że mu pokazał, jak się robi salto w tył. Ej, Bodzio!
Ej, Bodzio, możesz większe rzeczy pod drzwiami zostawić, tego nie widać, nie będzie widać. Zamknął po nas drzwi po prostu tym pstryczkiem, który dałem Szumiemu. Dobra, spoko, git. Położysz normalnie pod drzwiami, ja wszystko wezmę, na chillku. Tutaj nie widać tego w ogóle. Daj, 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 daj.
Trzymaj, trzymaj, już, już, już.
Zamknij, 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 zamknij. Okej, moja bluza, moja bluza, moja bluza.
Nie ma bluzy.
Zamknij, szybko zamknij. Pod tym, pod tym, pod tym, pod tym, tym. Chodźcie, chodźcie.
Ty masz do niego telefon? Masz do niego telefon?
Do Krzycha?
Napisz, żeby nam wodę schował gdzieś w gąbkach, później nam będzie tłumaczył, gdzie ją schował.
Dobra. Ale sztos. Tutaj jest git, tu jest git. Gaszę kamerę i gaszę latarkę, widzimy się za chwilę. Dobra, jest 19:58, zaraz po prostu się kończy nasza tura. Więc wtedy się okaże, czy wszystko jest git. Chyba nas widzieli, jak wchodziliśmy, ci co tu ale to nie były dzieci, to byli tacy trochę starsi. Więc ja mam nadzieję, że oni stwierdzą, dobra, tam pewnie chowa.
Goście z godziny 19 z pomarańczowymi opaskami proszeni są o powolne kierowanie.
Właśnie oficjalnie przetrwaliśmy dłużej niż wczoraj. No. Wczoraj o tej godzinie nas złapali, teraz siedzimy jeszcze ukryci. Tak, jest 20:55, za 5 minut jest zamknięcie. Szumijcie ze mną, chodź byku. Słuchajcie, w ogóle to jest taka sprawa, że my przez te trampoliny widzimy wszystko, a oni nas nie widzą. Oni nas nie widzą w ogóle. Kamera też wszystko widzi, nie?
Goście z godziny 20 z fioletowymi opaskami proszeni są o powolne kierowanie się do wyjścia. Bardzo dziękujemy za wizytę i zapraszamy ponownie. Przypominamy, że obiekt zamykany jest o godzinie 21:15. Do zobaczenia.
Dobra, więc słuchajcie, wszystko jest zamknięte. Całkowicie zgasły wszędzie światła, zresztą patrzcie, tam nic już tam nie ma, nic się tam nie świeci. O, tam jest po prostu taki korytarz. Siedzimy tutaj, no i co? Alarm też włączyli instruktorzy, więc ciekawi jesteśmy, czy to jest na cały obiekt, czy tylko na wejście. Jeżeli na cały obiekt, to mamy lipę, a jeżeli na wejście, to jest dobrze. No, więc poczekamy jeszcze z pół godzinki, próbujemy wychodzić, jest godzina
21:30. 21:30.
No jest git, nikogo nie ma już w środku, jest mega cicho i ciemno wszędzie.
I Karol puścił bąka z bodziem i śmierdzi strasznie.
To nieprawda, to są pomówienia. Dobra, przyznam wam szczerze, nie możemy wytrzymać. Idziemy, minęło 15 minut od zamknięcia. My już nie możemy wytrzymać, jest to tak, jest strasznie zimno. Za każdym razem się tu przechodzi coraz gorzej.
Dobra, są tam jakieś dwie zielone lampki. Jedna czerwona. Dobra, więc sprawa jest taka. My jesteśmy tak pół na pół. Albo to są czujniki ruchu i mamy przerąbane, albo nie.
Światło.
Albo to światło i idziemy się bawić.
I idziemy się bawić.
Trzeba po prostu sprawdzić.
No.
I tyle.
Jeżeli to są czujniki ruchu i wyjdziemy, zawyje alarm, to mamy ile? 5 minut? 5 minut, żeby <laughs> nagrać dobre szoty. I potem puszczamy Szumiego, żeby on odwrócił uwagę.
No.
W sensie przyjdzie ochrona, tak? I jeżeli tutaj wejdą,
I Szumi po prostu ma zadziałać.
Będę samobójcą.
jeżeli oni tutaj wejdą, to on mówi, że sam nagrywa na kanał i w ogóle i zrobił coś takiego. I wtedy co?
Powiem jedno.
My zostajemy do rana, tak?
My zostajemy, tak.
Tutaj.
No nie, no później my idziemy też i ciebie łapią. <laughs> Widać te zielone lampki właśnie. Nie wiem, czy to są te czujniki?
Nie, aż tak dużo czujników by nie było. Według mnie te zielone lampki nie są, ewentualnie ta czerwona.
Myślę, że jak nie sprawdzimy, to się nie dowiemy i tyle.
Się nie dowiemy.
To jest zamknięte. To chłopaki zamknęli.
My tędy...
Weszliśmy tędy, ale oni to zamknęli, żeby nie wyglądało po prostu dziwnie. A my wychodzimy tędy. Tu trzeba się wspiąć, wyjść, jedna osoba wyjdzie, otwiera nam i jest git. Zobaczcie, parkurzystę. Park trampolin to...
Dobra, ja przechodzę.
Jest i parkurzysta. Dasz radę?
Nie.
No to zostaliśmy do rana. O, ładnie. Dobra, dawaj, otwieraj nam.
Nie. Właśnie póki co rób małe ruchy.
Nie ma alarmu. Dobra, otwieraj nas. Dzień dobry. Więc słuchajcie, wyszliśmy. Jest dużo różnych kolorowych lampek. Co panowie? Zaczynamy zabawę! Nic nie widać więcej oprócz tego, co jest.
Jeżeli to się uda i nie włączy się żaden alarm, to mamy tak super noc. Ja się jaram, kurde.
Będzie sztos. Ja myślę, że się nie włączy. Zobaczcie. Realizujemy plan. Najpierw zróbmy miniaturkę.
To jest człowiek, który pamięta, co mamy zrobić.
Na sam początek trzeba zrobić miniaturkę, bo już nam się udało zostać, więc mam nadzieję, że zostaniemy tutaj do rana. A na sam początek miniatureczka do filmu. Przyjechało jakieś auto. Pytanie, czy to było... Czy to jest ochrona? I tutaj mamy taki cichy alarm, którego nie słychać, a już zawył. Czy jednak po prostu jeździ sobie tutaj auto jakieś? Dobra, słuchajcie, chłopaki, nie ma się co spinać. Udało nam się.
Jest noc!
Jest nocka, byku! Ej, tam nie wolno, byku, tam jest czujnik ruchu. Żartuję, nie ma żadnego czujnika ruchu. Eśkerę! Salto w tył po zamknięciu. Uuu. Dobra, słuchajcie, zostawiamy tu kamerę, idziemy sobie poskakać chwilkę. Robimy prank na Łukaszu, robimy prank na Łukaszu. Ej, Łukasz, słyszysz to? To jest alarm, powiedz nam, bo nie wiem, czy się chować. <laughs> Jezu, jakie to jest słabe, ty.
A ja nagraliśmy je, żeby było właśnie widać, że ten.
No to... <laughs> Prawdopodobnie się udało, nie ma alarmu.
22. Kolejny checkpoint zaliczony, że tak powiem.
Zostawiajcie łapy w górę za to, bo to jest totalny sztos. 100 tysięcy łap w górę i u mnie na kanale kolejna nocka z chłopakami pewnie, bo oni są mistrzami w tym, więc zostawiajcie łapy. Krzychu, który był tutaj z nami, robił sztuczny tłum, zostawił tutaj.
Zostawił tutaj wodę, którą ukrył w gąbkach, a my musimy ją znaleźć.
A tak.
To jest jak takie poszukiwanie skarbu. Za mną!
Dobra, słuchajcie, ja robię salto, ja umiem w przód, do tyłu nie umiem. Dobra, uwaga.
Wow!
Czekajcie.
Wow! Ej, ochroniarz idzie! Ochroniarz idzie! Patrzy się na nas. Nie.
Siusiaka zrobię.
Uciekamy, uciekamy. Szumi?
No.
Wyzywam Bodzia na pojedynek.
Dobra. 3 do 0.
Zasady konkurencji. Każdy ma dwa szoty i musi oświetlać siebie latarką, żeby było widać z daleka. Cała reszta dozwolona. Szumi, ustaw się tak szeroko, daleko.
3, 4, start. Uwaga.
Ja dostałem.
Bodzio dostał? 1-0, dobra, bierzecie piłki.
1-0, dobra, runda druga, zamiana stron. Zamiana stron, runda druga. Jesteśmy psycholami. Subujcie kanał za to i wbijajcie do chłopaków, oni też nocki robili. Zobaczcie u nich, jak to wyglądało. Ale totalny sztos, nie? Nocka gdziekolwiek to jest mistrzostwo. Dobra, Szumi, odliczaj.
3, 4.
Nie, no, a to mnie
2-0.
Macela, macela.
2-0, byku. Wow. Ale jest to męczące. A jeszcze mamy tutaj 15 godzin spędzić.
3, 4.
My jesteśmy oczywiście grzeczni, nie zostawiamy po sobie żadnych syfów, nic nie psujemy.
Dlatego piłeczkę tutaj, patrzcie.
Park jest super, park jest super, więc nie chcemy nic zniszczyć, po prostu zostaliśmy na noc i tyle.
Drogie dzieci, pamiętajcie.
Nie róbcie tego w domu.
Poszukiwania wody, jak na dzikim zachodzie. Ho, ho. Ej, a tam czasem nie ma wód? Na tym murku? Są.
Będziemy mieli butelki do lania.
Będziemy mieli butelki do sikania.
Ja poszedłem na chwilę wrócić po telefon i chłopaki jakiegoś pranka tu na mnie cisną i nie za bardzo wiem, gdzie oni mogą być. Gdzie te chłopaki są? <laughs> Aktorstwo level 100.
O nie! Ale to była najgłupsza scenka, jaką ktokolwiek kiedy nagrał. Ej, ale tu będzie spanko. Ja czuję jak... Była już jedna wojna z Bodziem. Teraz Szumi, wyzywam ciebie na pojedynek na desce przetrwania.
Przyjmuję wyzwanie.
Dobra, więc wpadliśmy na naprawdę kozacki pomysł. Jeżeli będzie pod tym odcinkiem 60 tysięcy łap, chociaż w sumie i tak to zrobimy, więc zostawiajcie po prostu łapy w górę i robimy...
Gramy w chowanego, nie?
Gramy w chowanego w parku trampolin podczas nocki.
I robimy mega...
Zostawiajcie łapy w górę, mordy, i gramy w chowanego podczas nocki w parku trampolin. To będzie kozackie, to będzie kolejny odcinek, więc łapy w górę, 60 tysięcy to robimy. Tak więc słuchajcie, let's go, runda pierwsza. O nie.
O, jak rozwalony. Karol tutaj metodą na szczura. <laughs> Co to było?
On ma za długie łapy, nie da się z nim wygrać w to. Nie da się, serio. Jak na razie w tym momencie ja mam jeden punkt, Szumi ma jeden punkt, a Bodzio ma punktów 0. Zobaczymy, kto wygra. Dobra, więc sprawa jest taka, że chce mi się sikać, więc idziemy do butelek, które tutaj zostały. Trzeba wypić resztę po prostu i do butelki oddać. Mocz. Mocz. To jest niezbadany teren.
Ej, właśnie.
To jest teren, w którym może się włączyć alarm, który jest na czujnikach ruchu.
Ryzykujemy?
Tam, gdzie jest mało wody, nie?
Jedna jakaś, druga.
A tam trzecia jakaś jest.
Dobra, jest git, mamy dwie, jedna jest prawie pełna. Nie wiem, kogo to woda, ale wezmę se łyczka, dobra?
No i dobra, chłopaki, ja muszę coś większego.
Ej, odpalamy.
Ej, dobra, tutaj już sikamy, czy co?
Nie, ja to wypiję.
Wypijesz to?
Tam.
Dobra.
Nie.
<laughs> Dobra, no to co, słuchajcie, butelka prawie opróżniona. Lecimy siku.
Teraz ja mam konkurencję z Szumim. Ona polega na tym, kto pierwszy dotknie góry tej ścianki stopą, wygrywa.
Prosta sprawa, także chłopaki, powodzenia. 3, 4. Kto zostanie mistrzem parku trampolin?
Pierwszy.
Tak, jest. Zwycięzcą i królem nocnej zabaw w parku trampolin zostaje Szumi!
Kostka węgla.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Kostka węgla dla ciebie to jest korona, załóż na głowę.
Bardzo dziękuję. Konkurencje nie były proste, były trudne, a rywale super sprawa. O.
Dobra.
Pomysł na teraz jest taki, że budujemy z gąbek i z materacy, które tu są, gigantyczny fort, który będzie przydatny w odcinku chowanego, więc czekajcie na ten odcinek i zostawiajcie łapeczki w górę oczywiście. Po prostu idziemy teraz budować gigantyczny fort z gąbek. Dobra, najpierw słuchajcie, przenosimy te materace, bo w tym miejscu, tak, tutaj, w tym miejscu będzie ten fort, ale ja bym zrobił konstrukcję z materacji i to obłożył gąbkami.
Tutaj fort? Tak, dobra, dobra. To co? Szuflada potrójna?
O kurde.
Robimy to. Potrzeba nam troszkę gąbek, więc... Uwaga. Dobra, więc zobaczcie, w tym momencie już zbudowaliśmy tych gąbeczek tutaj parę ścian i chłopaki dają wejście. To będzie piękne wejście. Ej, to magicznie wygląda, nie? To jest spełnienie marzeń z dzieciństwa, naprawdę. Witam w moim forcie. Dziś pokażę wam, jak sobie mieszkam. Chodźmy. Tutaj zobaczcie, zobaczcie tutaj.
Ej stary, wyjdź z mojego pokoju, wyjdź.
Moi przyjaciele, proszę bardzo. Mamy też kolumny własne. Pamiętajcie, żeby nie skakać po dachu. Tutaj jest instrukcja, jakby ktoś nie wiedział o tym.
Nie skakać.
Więc myślę, że wszystko jest jasne. Można to ewidentnie się wychillować, wariacie. Wiesz jak jest. Tak serio to zastanawiam się właśnie, czy idziemy spać. Jest godzina 24 prawie. 23:55. Patrzcie na zegar. 0:00. Panowie, zrobiliśmy to! Szkierę!
Ej kurde, gdzie ja wszedłem? Tutaj jeszcze nie byliśmy. O kurwa. O kurwa, tu jest alarm. Ej panowie! Włączyłem alarm. Dobra, to tędy, tędy. Wiem, wiem. O kurwa. Sprawdźmy, zobaczmy, czy da otworzyć. Chodź. Tylko nie, weź wszystko.
Weź GoPro, weź tego GoPro.
Nie, już nie. Nie, nie, są zamknięte. Tutaj jest klucz awaryjny.
Kurwa.
Dobra, szybko, szybko chowamy, kurwa.
Dobra, no to fort, szybko. Alarm, niedobrze, niedobrze. Jest przypał. Podczas chowanego włączył się alarm. Ja się chowam, bo jeżeli ich złapią, to ja chociaż zostanę do rana. Także musi się to udać. Wracam tutaj. Ja słuchajcie, idę tam daleko. Idę tam daleko od razu. Ja jestem schowany. Wyłączam kamerę i latarkę. Czekam na chłopaków. Alarm tak wyje już z 10 minut, niecałe. No i boję się, że ktoś już może przyjechać tutaj zaraz. Schowaliście port, tak?
Tak.
Dawaj, szumi się tu już, znaczy szumi już jest, ale spoceni, masakra.
No kurde, co za przygoda.
Chowamy latarki, bo oni teraz patrzą.
Dobra, gasimy latarki i czekamy na rozwój sytuacji, będziemy was informować oczywiście. Ale się zadziało grubo, nie? Nie spodziewałem się tego, szczerze powiem. Byliśmy już tak na maksa pewni siebie, nie? Idą do nas, już weszli tutaj do środka. Ktoś wszedł do środka, zobaczymy, co się stanie. Ktoś wyłączył alarm. Zobaczymy, co dalej. Chyba idzie do kamer ta osoba, więc będziemy mieli przerąbane, jak pójdzie. Jest 2:23, czekaliśmy tutaj prawie godzinę. Wydaje nam się, że nikogo nie ma. Wydaje nam się, że poszli stąd już ci ludzie, więc wychodzimy, po prostu lecimy na żywioł. Zobaczymy, co się stanie. Let's go. Ale boję się o to, że może jednak być gość i spać tutaj. Wytłumaczę, o co chodzi. Ogólnie siedzieliśmy godzinę tutaj. Chłopaki sprzątnęli cały fort sprzątnęli. Siedzieliśmy tu godzinę, zamarznęliśmy prawie tutaj. Już jest tak zimno nam, że po prostu wychodzimy, żeby się położyć w gąbkach. Ej, dobra, słuchajcie, widzowie, jeżeli ktoś chce kupić bluzę Supreme, nówka sztuka, raz noszona. Chyba jest git. Chyba tu nikogo nie ma, tak mi się wydaje. Chyba jest git. Przetrwaliśmy alarm. Masakra. Idziemy, piąteczka, idziemy do pianek spać, chodźcie. Przechodzimy tędy, bo boimy się iść normalnie, bo tam może mimo wszystko być jakiś dodatkowy alarm włączony. Jest 2:44. Pianki są z powrotem włożone, więc wszystko odłożyliśmy na miejsce. Braliśmy z jednego basenu też, więc właśnie po to, żeby nie było takiego problemu, że nie będziemy wiedzieli, z którego były brane. No i co? Lecimy spać w takim razie. Byliśmy tam w gąbkach, tam jest pani sprzątająca. Widzieliśmy ją, ja ją przynajmniej widziałem. Ona posprząta i sobie pójdzie, więc wrócimy wtedy do gąbek. Jest 7:06, siedzimy tutaj już godzinę. No i cały czas słychać dźwięki pani sprzątającej. Szkoda, bo chciałem wyjść bardzo na trampoliny rano, żeby w dziennym świetle też poskakać, no ale to się nie uda. No niestety sprzątają, więc nic z tym nie zrobimy. Mamy jeszcze 5 godzin do 12. O 12 otwierają park. Do 12 musimy wytrzymać. Wróciliśmy do naszej kryjówki. Mamy tutaj, słuchajcie, miejsce, leżymy sobie. Zobaczcie, 10:44. Jedzie ekipa, sztuczny tłum. Tak jak przy wejściu będą 4 osoby, bo mogą nam się wydostać. No i co, robimy to. Nie jedliśmy już 16 godzin, a od 3 godzin już nie czuję głodu, ale jest mi tak zimno. Teraz jakiś taki napad zimna mam. Masakra. Muzyczka leci, muzyczka leci. Która jest godzina?
Mamy 5 minut do oficjalnego wstępu, znaczy oficjalnej pierwszej.
Rozpoczęcia pierwszej godziny na parku trampolin, więc chyba nam się, chłopaki, udało, chyba się udało.
A jeszcze trzeba tylko uciec.
Dobra, wychodzimy powoli. Jezu, jak się jaram. Już słychać ludzi w tle?
Czego to służy?
Do wyciągania ludzi.
Dobra, mam.
Mamy karty, to są zapasowe karty. Teraz wyciągamy te, znaczy już wyciągnąłem te, które mamy, te wkładamy do GoPro i tymi będziemy nagrywali dalszą część tego filmu. Kamerę chowamy, bo musimy teraz wziąć karty wszystkie, żeby no nie było takiej sytuacji, że na przykład wezmą te karty, więc let's go. Tutaj mamy cały materiał, go dajemy chłopakom i dopiero później my będziemy wychodzili, żeby na pewno materiał był zachowany z całego filmu.
Dawaj, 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 dawaj. Wyszedł. Tylko jeszcze ja, ale ja dam sobie radę, nie, wiecie.
Tak więc słuchajcie, jesteśmy w szatni, przeszliśmy. Został tylko Kuba.
Tylko Kuba.
Czekamy na niego, ma zaraz przyjść, tylko mu się telefon rozładował. Trenerzy w ogóle do nas podchodzą, mówią: siema, byku, znowu przyszedłeś? A my, no, tylko w nogę coś zrobiłem, ja tak do nich i spadamy, spadamy, coś tam.
Wolność, kurde.
Udało się, byku, piona! Ale słuchajcie, wszystko się udało, kozacko. Żółwior wariacie, czekamy na Pateckiego, pewnie jeszcze sobie myje ręce i będzie szedł zaraz. Dawaj, eszkerę! Patecki, byku! Mamy to!
Easy, easy, easy.
Subskrybujcie kanał, wbijajcie do chłopaków, zostawiajcie łapy w górę. Kolejny odcineczek z nocki. A my się żegnamy, lecimy do domku, idziemy coś zjeść wreszcie. 16 godzin czy 18 bez jedzenia, masakra. Trzymajcie się, pozdro do kolejnego odcinka, elo!